Doliło.
Pasut też mocno zezłomował Tańculę, który w jednym z wywiadów powiedział, że ten zachował się jak kurwa, bo wziął walkę z Jackiem Murańskim.
Powiem ci inaczej, ja na przykład jestem wkurwiony na Pasuta, że wziął tą walkę i szczerze, ja mu pocisnę nawet. No to kurwa Pasut, wiesz, jak on się tak lubi przebierać, to niech się przebierze za kurwę, bo tak po prostu się zachowa, jak sprzedaje na kurwa. Wszyscy odmówili tej walki, a on tą walkę wziął.
No dobrze, że Tańcula sam kilkukrotnie nie bił się z Murańskimi. I jeszcze ostatnio w wywiadzie powiedział, że za milion to mógłby się bić 1 versus 2 z Murańskimi.
Czy kiedykolwiek przeszła ci przez myśl opcja, żeby za 1 000 000 złotych zawalczyć z nimi obydwoma naraz?
Wiesz, ja powiedziałem, że zamykam ten i tak dalej, ale za 1 000 000 złotych to kurwa, kto by tego nie zrobił, no to pewnie bym to zrobił.
Wiesz.
Więc totalna hipokryzja z
Na Boga.
jego strony. Nie wiem, dlaczego on myśli, że może komukolwiek narzucać, kto z kim się ma bić. No obiektywnie mówiąc, to Pasut go zaorał.
No to tak, Arek, po pierwsze, pierdol się. Po drugie, jeżeli zachowałem się jak kurwa, to ty zachowałeś się jak kurwa, bo walczyłeś z Jackiem, jak świnia, bo zrobiłeś to kilka razy, czyli pazerna świnia, i jak pies kurwa ogrodnika, bo nie dasz innym zarobić, więc zachowałeś się jak kurwo świnio pies. I to jest odpowiedź na twoim poziomie, czyli wyzwiska.
Tańcula złapał za mikrofon, to jego top 1 argument to było to, że on miał konflikt z Murańskimi, więc jak Pasut z nim nie ma konfliktu, to nie ma prawa się z nim bić.
Czy ty jesteś prezesem Polskiego Związku Freak Fighterów, a ja o tym nie wiem. I ty jako prezes zakazałeś mi walczyć z Jackiem i ja tego nie wiem. Poinformuj mnie, bo kurwa 10 lat robię w internecie i nikt mi kurwa nie będzie zabraniał.
Czy to prawda, że miałem ofertę walki i odrzuciłem? Powiem ci tak. Ofertę walki jak najbardziej miałem, o pieniądzach dyskutował teraz nie będę. Niemniej to, że ja jakąś ofertę odrzuciłem, nie spodziewałem się ani nie wymagałem tego samego od innych. No jakby ja mam powody, dla których pewnych rzeczy nie chcę robić, ale jeżeli inni mają ochotę, to niech to robią. No mi jest to akurat obojętne. Ja nigdy w życiu nie będę odpowiadał za cudzą egzystencję. Więc taki jest mój statement akurat w tej kwestii.
Nie będzie mówił mi, co mam robić.
Dobra, skończ.
Ej, ej!
Po pierwsze, człowieku, to ja miałem realny kurwa konflikt z tymi ludźmi i musiałem go zakończyć.
No to
Ale ja miałem konflikt, kurwa, człowieku!
kurwa, też mam konflikt, człowiek!
Jaki masz z nim konflikt, debilu jebany? Ja miałem z nim konflikt, ty nie, kurwa.
Nie jestem jebanym kurwa debilem.
Jak jesteśmy przy konferencji Fejmu, to Tromba zaczął nareszcie więcej mówić.